Witam Państwa, kolejny odcinek Kajko i Kokosza. I tak. Dobrze, co myśmy tutaj, czego dokonaliśmy? Rozwaliliśmy kamień. I teraz można, zobaczcie, wziąć sobie wodę ze źródełka. Więc bierzemy. Podlewamy kiełek rośliny i mamy dzbanecznik. Bardzo fajnie. Weźmiemy jeszcze wody. A, tylko ta woda ucieka. Gumiak. Gumiak będzie potrzebny później. Na razie, żeby nie zaśmiecać sobie. Nie wiem, czy to tak się napełni? Nie tak. Dzbanecznik. W każdym razie trzeba do dzbanecznika chyba wodę ze źródełka nalać, czy co? Nie. Dobra, będzie potrzebne później. Bierzemy dzbanecznik i lecimy dalej. Cieszę się, że że tak powiem, taką popularnością cieszy się właśnie niedawno zaczęty przeze mnie ten. Witaj ciociu. Witaj urwi połuciu. Dzień dobry Jago, jak zdrowie? Powinienem udawać babcię bardziej, nie?
Nie narzekam, odkąd wymyśliłam maść na reumatyzm. Nic mi już nie dolega.
Ciociu, a gdzie jest Łamignat?
Pewnie grasuje gdzieś po lesie, może wejdziecie do chaty.
Nie, my tylko na chwilę.
Tak. No trzeba by dać ciotce prezent. Proszę bardzo, ciociu.
O, jaki piękny kwiatek. Dziękuję, to bardzo miło z waszej strony, ale jak znam kokosza, to rzadko odwiedza swoją ciotkę bez powodu.
Ciociu, no nie przesadzaj.
Dobrze, dobrze, już ja tam swoje wiem.
No, że tak powiem, głos dla Kajka, nie wiem jak wymyślić.
Słyszałem, że zbójcerze podstępnie zatruli wodę w waszej studni. Cóż, musicie udać się do pani przyrody. Ona powinna wam pomóc. Jeszcze jedno. Gdzieś zgubiłam duże ziarno kwiatu siły, ale pewnie już wyrosło, a przy jego pomocy można nadać jakiejś części ubrania moc siły.
Wiemy, wiemy, to rękawica.
W każdym razie dziękujemy. Skorzystamy z twoich rad. No i tak. Teraz tak. Oczywiście no nie można się domyśleć, że trzeba wziąć dzbanecznik, nabrać wody z jeziora.
Ta woda pewnie też jest niezła.
I dajemy ciotce.
Oddaję wam ten dzbanecznik. Woda w nim została przemieniona w żywą wodę. Może się ona kiedyś wam bardzo przydać. Weźcie też to zaklęcie.
I rzuciła na ziemię. Kokosz, polej się to wodą, to zaczniesz szybciej myśleć.
Uważaj, co mówisz.
No, kokosz jest wredny. Sam się polej, to może urośniesz. No dobrze, mamy wodę. Zaklęcie. Proszę bardzo, mamy zaklęcie. Nie wiadomo, co to jest, nie można go odczytać. W każdym razie to trzeba było zrobić. No i oczywiście, no żeby tą grę przejść, naprawdę trzeba poświęcić kupę czasu, żeby zrobić wszystko, co trzeba. Teraz tak, co stąd trzeba wziąć? Trzeba wziąć dwa orzechy laskowe, które oczywiście... Tu jest leszczyna, prawda? Skoro tu jest leszczyna, to gdzieś na dole muszą być orzechy. Bierzemy jeden orzech laskowy. Oczywiście nigdy bym się nie domyślił, że trzeba go wziąć. Ale to nie wszystko, tu jest drugi orzech laskowy. W ogóle go nie widać, mniejsza z tym. Bierzemy. Dobra, i chyba to wszystko, co stąd, no najwyżej wezmę kejsztena jeszcze, nie wiem, czy on będzie potrzebny, ale go wezmę. Kasztan. Nie wiem, czy on jest potrzebny. Biorę. Wychodzimy. No i gumiak będzie potrzebny później. Ja taki mądry jestem, bo czytałem solucję, wiecie. Bez solucji to naprawdę musiałbym chyba z tydzień próbować różnych metod, różnych przedmiotów, żeby w ogóle cokolwiek zadziałało. Niestety. Borostwór, dziad borowy, tak? To jest dziad borowy właśnie. On się później przyda. No, trzeba będzie go budzić. Teraz tak. Nie da się przejść tej gry, jeżeli nie weźmiemy stąd krzesiwa. Ciężko zauważyć, ale ono tu jest. Bierzemy krzesiwo. Nie wiem, czy ten kasztan będzie potrzebny. No w każdym razie idziemy tu. Też się długo na głowie, bo myślałem, że są tylko dwa kierunki, ale tutaj właśnie tą strzałeczkę w końcu wyczaiłem. I idziemy na piwo. Tu jest zaprzęg,
Odejdźcie od tego zaprzęgu!
powiedział pan woźnica. No dobrze, to nie idziemy do zaprzęgu. Piwa brak. Niestety. Pub with no beer. Ale widok! Piękny. Idziemy dalej. Tak się zastanawiałem, jaki głos wymyślić dla Kajko i naprawdę nic mi nie przychodzi do głowy. <laughs> Natomiast gruby, gruby kokosz, no to samo przez się się nasuwa, że
Może to być trochę niższy głos. No i można mu dodać jeszcze jakąś wadę wymowy.
chociaż nie wiem, czy powinno się.
Odejdźcie od tego zaprzęgu!
Ciężko jest udawać wiele głosów naraz. Najlepiej jakby w kreskówce podkładać głos dla jednej osoby tylko, żeby pamiętać, jak to było. Mistrzem świata jest koleś, który podkłada głos w głowie rodziny. Naprawdę, po prostu podziwiam go. Family Guy, jakby ktoś szukał. Dajemy woźnicy złotą obręcz.
Słyszałem, co się stało z wodą w waszym Mirmiłowie. Za obręcz mogę was podwieźć przed krainę borostworów. Wskakujcie na wóz. Złoto przemówi do każdego. No, pojedziemy. No, na wóz.
Nawóz, nawóz! Kokosz, odejdź, odejdź kokosz i nawóz. No i ruszyli z kopyta.
Poszli.
No i tutaj nie wiadomo co zrobić. Chaszcze. Są chaszcze. Skoro gramy kokoszem, to kokosz woli topór niż miecz, bo jak weźmiemy miecz, to on powie co?
Miecz jest zbyt delikatny dla mnie.
No to bierzemy topór. Kajko bierze miecz i razem złomzowali krzaki. Dobra, idziemy dalej.
Pomocy!
Dobrze, no i kokosz oczywiście, bo Kajko jest za niski, żeby sięgnąć, więc kokosz bierze. Ciekawe, czy to się je. A co, zgłodniałeś?
Tak, a ten woźnica nie poczęstował nas nawet okruszkiem.
No i pomocy, pomocy bierze, wyciągamy cokolwiek tam jest. Czekaj.
Pomocy! Dziękuję wam! Myślałem, że już mnie stąd nikt nie wyciągnie.
Więc po co tam wchodziłeś?
To Bugi mnie wrzucił tam.
A kto to jest Bogi?
Nie wiecie, kto to Bugi? Bugi to najgorszy z borostworów. Wszystkim robi głupie żarty, bo uważa, że są one bardzo zabawne. Uważajcie na niego. W podziękowaniu za pomoc pokażę wam kwiat paproci. Pewnie go nigdy nie widzieliście, zresztą niewielu ludzi widziało go kiedykolwiek.
Proszę bardzo. Czar.
Oto i on. Jest to naprawdę kwiat niezwykły, ale już za dużo powiedziałem.
No i poszedł.
Ciekawe rzeczy się dowiedzieliśmy.
No i teraz co? I co nam daje ten kwiat? Kwiat paproci. Paproć, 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 paproć. I tu jest takie małe... Kwiat paproci. Kwiat paproci. Ale to jeszcze nie jest to. Kwiat paproci to nie jest to. Odsuń się, kokosz, bo zasłaniasz. A pokażę wam sztuczkę. Kokosz z głową Kajko. <laughs> Dobra, nieważne.
Płatek kwiatu paproci. No normalnie to jest piksel na tym obrazku. No i trzeba wziąć ten płatek. I tak, kokosz musi go zjeść.
Poczułem się jakoś dziwnie. Chyba ten płatek to zrobił, bo słyszę wszystko doskonale.
Dobra, odsuń się. Zrywamy drugi płatek i dajemy go Kajkowi. Odczułem jakąś dziwną przemianę w sobie. To zapewne zjedzony płatek to sprawił. Słuch mi się wyostrzył i inaczej patrzę na przyrodę. Dobra. Bierzemy jeszcze gniazdo os. Oczywiście tego gniazda nie był w stanie wziąć Kajko, tylko kokosz. No mówię, Kajko jest jakiś upośledzik z niego. No nie, po prostu nic nie umie zrobić sam. Kokosz musi za niego wszystko odwalać. No i teraz tak, zjedzenie tych płatków
Zobaczcie, co mi zrobił Bugi. A co to za straszydło?
trzeba jakoś mu pomóc. Zgryz. Zaraz. Jak jemu się pomagało? Chyba wodą żywą, tak? Masz zgryz. Już ząb mu wypadł.
Dzięki tej wodzie wyrośnie mi nowy ząb. Pomogliście mi. Weźcie więc ten gwizdek. Dziękujemy, ale wolimy grać na fujarkach. Weźcie go. Jak potrzebna będzie wam pomoc, to zagwiżdżcie. Jeśli będę w pobliżu, to wam pomogę. Dobrze, będziemy o tym pamiętać.
No i zgryz poszedł. A jeszcze kolejny gość jakiś dziwny. Ze złamaniem dziobem.
A co to?
Nie co, a kto? Jest to pewnie inny borostwo.
Innym pomogliście, to i mnie pomóżcie.
No już wymyślam głosy, jakie tylko mogę, nie wiem.
Wyprostujcie mi kujek, bo jeść nie mogę.
To jakiś komar przyrośnięty.
Tak.
A nie, to nie. <laughs>
Tak, Bogiem to zrobił i w ogóle.
I
Pomożemy towarzyszu Dźgol.
dobra, towarzyszu Dźgol. Teraz za pomocą rękawicy siły Dźgolowi prostujemy ten.
Au, dziękuję. Innym też pomóżcie. Biorą nas tu wszyscy za uzdrowicieli.
Ten bogi to niezłe ziółko. Tak. No, ten odleciał. Więc teraz bierzemy <laughs> wkręcony wajaj. I wykręcamy wajaja. Oczywiście rękawicą siły, której Kajko nie może używać.
Temu Bugiemu to trzeba by przytrzeć nosa.
Powiedział Kajko.
Nareszcie! Ej, ten Bugi kiedyś nas wszystkich wykończy.
No i się wkręcił, nic nam... A nie, dał nam co?
Weźcie ten korzeń, nic innego nie mam. Czy mógłbym wam... Nie, nic innego nie mam, czy mógłbym wam podziękować?
Nie ma sprawy. No i się wkręcił, wykręcił. Dobra. Zbieramy trofea, które zdobyliśmy za uwolnienie czy pomoc innym. Bierzemy gwizdek. Bierzemy korzeń sen. Korzeń sen? <laughs> Korzeń sen. Dzbanecznik. Zabieramy z powrotem. I idziemy dalej. Męczące jest takie udawanie innych głosów niż swój własny. O, tu jest jeszcze jakiś... Jak mam udawać ślimaka ludzie, no?
Jeśli potraficie, rozpalcie ogień w moim domku, to pomożecie mi, robi się mi zimno.
Nie, nie wiem, już nie mam pomysłu. <laughs> Czy mam rozpalić domek w tym? To tak. Bierzemy ul. Gniazdo os, czy tam jak to? Na suchej gałęzi wieszamy. Kokosz, uważaj! Nie zahacz, bo będzie przykrość.
Fuj, nie lubię os, zwłaszcza rozwścieczonych, robią takie brzydkie bąble.
No i osy przelatują z dziupli do gniazda. I teraz bierzemy najbardziej przydatny przedmiot, czyli kij. I tu mamy chubkę. Bierzemy chubkę. Kajko, ten kokosz, chubkę bierz. No i chubka spadła. Z kija chowamy. Bierzemy chubkę i od razu używamy na ognisku. Znaczy nie na polanie, na ognisku.
Chłopka użyta.
Następnie co bierzemy? Krzesiwo. Gdzie to krzesiwo? Tutaj. No i używamy na ognisku.
Krzesiwo użyte.
No i płonące polano mamy. I używamy płonącego polana na fajfi. Fajfi.
Dziękuję, już mi cieplej. Bugi zatkał palcem komin w moim domku i ogień zgasł.
No, następna kwestia.
Aha, weźcie ode mnie ziarno plącza woju. Noszę je ze sobą, nie wiem po co.
Kurde, wszyscy mają taki dziwny akcent.
Dzięki ci, Fajfi.
Nie, no muszę skończyć z tym, zaczynam się czuć nieswojo. <laughs> Dostałem do rozdwojenia, rozmnożenia jaźni. Dobra, bierzemy płonące polano. A i jeszcze z dziupli coś wyciągamy. Niebezpiecznie jest grzebać w dziupli, przy której latały osy. Ale miód znalazłem. Nie chcę się już udawać tych głosów. Będę słyszał głosy teraz. Dobra, idziemy dalej.
No już widzimy, to jest Bugi. I tak, bierzemy płonące polano. Zaraz, zaraz, zaraz. Bierzemy korzeń sen, kładziemy na ziemi, powiedzmy. Tu połóż. Dobra. Bierzemy płonące polano. Na korzeniu sen. Używamy tak? Tak? Korzeń sen. Płonące polano. Ej. Zaraz. Bierz płonące polano. Że trzeba je podpalić. No dobra, może od ogniska odpalimy. Korzeń sen. Ognisko.
Patrz, korzeń się pali.
No pali się, bo się pali. No musi się palić. W ognisku był, to się pali. Dobra, i teraz dajemy płonący korzeń sen five temu, jak mu tam, dźgolowi. No i latający dźgol idzie i obdymi Bugiego. No i Bugi padł. No i bierzemy dym z korzenia snu, uśpił go. Trzeba go jeszcze jakoś unieruchomić, bo się może obudzić. I teraz co tu trzeba było? A, to ziarenko, kurczę, to ono jest w poprzedniej lokacji teraz. Właśnie go nie zebrałem. Dobrze, użyjemy tego ziarenka w następnym odcinku. A tymczasem dzięki za oglądanie. Cieszę się, że się interesujecie tą grą. Jest naprawdę jedna z fajniejszych, z bardziej klimatycznych gier polskich chyba. Naprawdę zapada w pamięci. A w ogóle to zauważyłem, że starsze gry cieszą się lepszym powodzeniem niż te nowe. Nie wiem, od czego to zależy. I dobra, to w takim razie do następnego odcinka. Zapraszam, cześć!